Cześć! Świat finansów i kryptowalut nie zwalnia tempa. I choć na pierwszy rzut oka może wydawać się spokojniej, pod powierzchnią dzieje się naprawdę dużo. Rynki balansują między nadzieją a niepewnością, inwestorzy podejmują decyzje w cieniu politycznych deklaracji, a wielcy gracze technologiczni znów mieszają szyki. Dziś przyglądamy się temu, co dzieje się między wierszami, tam gdzie zaczynają się prawdziwe zmiany. Zaparzcie kawę, usiądźcie wygodnie i sprawdźmy, co przyniosły ostatnie dni. Na rynku kryptowalut nadal jest gorąco, ale tym razem to nie panika, a coraz bardziej widoczne ożywienie. Po tygodniach niepewności, nerwowych reakcji na dane makro i sygnałów płynących z geopolitycznej sceny, inwestorzy zaczęli wracać do gry. Nie dzieje się to z hukiem, ale z wyraźną konsekwencją. Rynek znowu pokazuje, że potrafi oddychać własnym rytmem. Na czele tego marszu, jak zwykle, Bitcoin. W chwili obecnej jego kurs utrzymuje się w okolicach 107 tysięcy dolarów. W skali ostatnich 24 godzin stracił niecałe 2%, a w ciągu ostatnich 7 dni jest na minus 1,5%. To nie jest szalony skok, ale systematyczne budowanie pozycji, które daje znacznie więcej do myślenia niż krótkotrwałe wybicia. Wykres średnioterminowy mówi: trend rośnie, świeczki są czyste, a struktura wygląda zdrowo. Nie widać tu chaosu, który towarzyszy euforycznym szczytom, ani strachu, który zwykle pojawia się tuż przed spadkiem. To raczej obraz rynku, który złapał równowagę i szuka dalszej drogi w górę. Rynek nie eksplodował emocjami, nie widać bezrefleksyjnego FOMO. Kapitał zaczyna wracać, a inwestorzy coraz śmielej patrzą również w stronę większych altcoinów. Projekty drugiego rzędu zyskują zainteresowanie, co zwykle zapowiada kolejną fazę cyklu. Tyle, że to może być zarówno zaproszenie do zysków, jak i ostrzeżenie przed pułapką. Dla inwestorów krótkoterminowych obecna sytuacja może być okazją do realizacji zysków, zwłaszcza jeśli kurs bitcoina zbliży się do oporu w okolicach 112 tysięcy dolarów, gdzie w przeszłości mieliśmy spore zatrzymania. Jeśli wybicie się nie uda, warto mieć przygotowaną strategię wyjścia, zanim rynek obróci się w drugą stronę. Dla tych, którzy patrzą szerzej, na miesiące, a nie dni, ważne będzie obserwowanie zachowania altcoinów względem bitcoina. Jeśli kapitał zacznie agresywnie rotować w stronę mniejszych projektów, to znak, że wchodzimy w bardziej ryzykowną fazę cyklu. Wzrosty są ekscytujące. Chciwość potrafi podszeptywać ryzykowne ruchy, ale to właśnie teraz, w momentach pozornego spokoju, najłatwiej popełnić błędy. Rynek jest silniejszy niż kilka tygodni temu, ale pytanie, które trzeba sobie zadać, brzmi: czy jesteś gotowy na to, co zrobi dalej? W poniedziałek, 26 maja, Donald Trump ogłosił, że odkłada decyzję o 50% cłach na produkty z Unii Europejskiej do 9 lipca. To powinno zmniejszyć niepewność na rynkach i dać impuls do wzrostów, ale kurs bitcoina zareagował jedynie lekkim ruchem. Brak silnego wybicia. Nawet lekkie odbicie na kontraktach terminowych z 6,5 do 8% premii nie zrobiło większego wrażenia. Dlaczego tak się stało?
Bo amerykańskie rynki były zamknięte. W USA obchodzono Memorial Day, czyli Dzień Pamięci o Poległych Żołnierzach. Brak aktywności ze strony amerykańskich inwestorów oznacza brak większego kapitału i brak reakcji. Tymczasem w tle dzieją się bardzo istotne rzeczy. Firma Michaela Saylora Strategy między 19 a 25 maja dokupiła bitcoiny warte aż 427 milionów dolarów. Z kolei fundusze ETF oparte na BTC przyciągnęły kolejne 2,75 miliarda dolarów. Wszystko to wskazuje na jedno: instytucjonalny popyt na bitcoina nie słabnie. Ale uwaga, nie wszystko wygląda tak różowo, na horyzoncie widać ryzyka. Rosnący dług publiczny USA, obawy o recesję, wciąż nierozwiązana sprawa ceł oraz wojna w Ukrainie. Dodatkowo liczba wniosków o kredyty hipoteczne spadła o ponad 5%, co jest kolejnym sygnałem, że gospodarka może zaczynać zwalniać. A jeśli globalna płynność zacznie się kurczyć, ryzykowne aktywa, takie jak Bitcoin, mogą znaleźć się pod presją. Na tym jednak nie koniec niepokojących sygnałów z rynku finansowego. W zeszłym tygodniu odbyła się aukcja 20-letnich obligacji skarbowych USA, która została oceniona jako słaba. Rząd miał trudności ze sprzedażą tych papierów po korzystnej cenie, bo inwestorzy domagali się wyższych rentowności. Innymi słowy, skoro mają zamrażać swoje pieniądze na dwie dekady, chcą solidnie na tym zarobić. To może świadczyć o rosnącej niepewności co do przyszłości gospodarki i dalszych decyzji polityki monetarnej. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać niepokojąco. W końcu mówimy o jednym z najważniejszych rynków finansowych świata, długu Stanów Zjednoczonych. Ale eksperci, tacy jak Mike Sanders z firmy Madison Investments, podchodzą do tego ze spokojem. Jak mówi, nie jesteśmy specjalnie zaniepokojeni tą aukcją, bo 20-letnie obligacje z reguły cieszą się mniejszym zainteresowaniem niż np. 10 czy 30-letnie papiery. Dlaczego tak się dzieje? Otóż dwudziestolatki są nieco niewygodne dla wielu inwestorów instytucjonalnych. Nie są ani krótkoterminowe, ani super długoterminowe. Rzadko są podstawą do tworzenia instrumentów pochodnych czy funduszy ETF. Inaczej mówiąc, to trochę taka nisza w świecie obligacji. A że są mniej popularne, to i popyt bywa kapryśny. Większe znaczenie mają aukcje 10- i 30-letnich obligacji, to one są bacznie obserwowane przez globalne rynki. Ich wyniki bardziej wpływają na decyzje inwestorów i na ogólne postrzeganie kondycji finansów publicznych USA. Warto jednak dodać, że na wynik ostatniej aukcji mogły mieć wpływ też inne czynniki. Po pierwsze, może się mówić o dalszym wzroście stóp procentowych. Po drugie, Stany Zjednoczone emitują bardzo dużo długu, by pokrywać deficyt budżetowy, a im Więcej obligacji na rynku, tym trudniej sprzedać je bez podnoszenia oprocentowania. Na razie jednak to tylko pojedynczy sygnał, nie dzwonek alarmowy. Dopóki kolejne aukcje, szczególnie tych ważniejszych obligacji, przebiegają stabilnie, nie ma powodów do paniki. Warto śledzić sytuację, ale spokojnie i z dystansem.
Krótki przerywnik. Przypominam o możliwości dołączenia do strefy VIP, dzięki której będziecie na bieżąco, będziecie dostawać cykliczne Q&A, newsletter z wydarzeniami z rynku oraz jako pierwsi zostaniecie poinformowani o możliwości dołączenia do mentoringu. Link znajdziecie w opisie tego filmu poniżej.
Elon Musk testuje X Money, super aplikację do wszystkiego. Premiera jeszcze w 2025 roku. Miliarder potwierdził, że rozpoczęły się zamknięte testy beta nowej aplikacji o nazwie X Money. Jej cel? Połączenie funkcji mediów społecznościowych, bankowości, płatności. Na razie aplikacja testowana jest w bardzo ograniczonym zakresie. Musk, odpowiadając na wpis społeczności Tesla Owners Silicon Valley, podkreślił też, że w przypadku usług finansowych kluczowe znaczenie ma bezpieczeństwo i ostrożność. W końcu chodzi o prawdziwe pieniądze użytkowników. X Money ma obsługiwać codzienne płatności, przechowywanie środków, a w przyszłości być może również wymianę walut i kryptowaluty. Wszystko w ramach jednego ekosystemu zintegrowanego z platformą X. Żeby zbudować taką aplikację w USA, potrzebne są odpowiednie licencje. Do tej pory X uzyskał aż 41 licencji na świadczenie usług finansowych w różnych stanach. Od początku 2025 roku Elon Musk pełni oficjalną funkcję w administracji Donalda Trumpa jako szef Workforce Optimization Initiative przy Departamencie Efektywności Rządowej. Taka pozycja daje mu wpływ na decyzje dotyczące rynku pracy i technologii. Krytycy, tacy jak senator Elizabeth Warren, zarzucają Muskowi konflikt interesów i próbę zbyt dużej koncentracji władzy, nie tylko technologicznej, ale też finansowej i politycznej. Warren nie szczędzi słów, oskarża Muska o to, że chce stworzyć platformę zbierającą dane osobowe i finansowe użytkowników, a przy okazji osłabić Biuro Ochrony Konsumenta Finansowego, które miało być tarczą dla obywateli w świecie usług bankowych. Pomysł superaplikacji nie jest nowy, ale do tej pory żadnej firmie technologicznej w USA nie udało się zrealizować go na dużą skalę. Musk ma szansę to zmienić. Dysponuje ogromnym zasięgiem platformy X, lojalną społecznością użytkowników i zapleczem technologicznym. Jeśli połączy to z funkcjonalnym, bezpiecznym systemem płatności, X Money może zrewolucjonizować cyfrowe finanse na Zachodzie. Z drugiej strony to ogromne wyzwanie. Integracja usług finansowych z siecią społecznościową oznacza nie tylko nowe możliwości, ale i nowe zagrożenia. Chodzi o prywatność, ochronę danych i regulacje. Musk musi zdobyć zaufanie użytkowników, które w kontekście wielu kontrowersji wokół jego osoby i działań nie jest dane z góry.
Banki kontra kryptowaluty. Wspólny stablecoin w przygotowaniu. W świecie finansów trwa cicha, ale zdecydowana walka o przyszłość pieniądza. Jeszcze niedawno to giełdy kryptowalut i startupy dominowały w dyskusjach o przyszłości cyfrowych walut. Teraz do gry wchodzą najwięksi gracze ze starego świata finansów. Jak poinformował Wall Street Journal, największe amerykańskie banki JP Morgan Chase, Bank of America, Citigroup i Wells Fargo prowadzą rozmowy o stworzeniu wspólnego stablecoina. To miałby być ich wspólny projekt, odpowiedź na rosnący wpływ branży kryptowalutowej i szybko rozwijających się fintechów. Rozmowy są na wstępnym, koncepcyjnym etapie, ale już teraz wiadomo, że w projekt zaangażowane są także organizacje infrastrukturalne, takie jak Early Warning Services, operator systemu Zelle oraz Clearing House, który odpowiada za obsługę płatności w czasie rzeczywistym. Stablecoin, nad którym rozmyślają banki, miałby działać na podobnych zasadach co USDC czy Tether. Byłby powiązany jeden do jednego z dolarem amerykańskim, a jego wartość byłaby zabezpieczona odpowiednimi rezerwami. Taki token miałby być szybki, bezpieczny i stabilny, czyli dokładnie to, czego dziś oczekują użytkownicy cyfrowych finansów. Dlaczego banki zdecydowały się na taki krok? Bo widzą, że tracą pozycję lidera. Stablecoiny stają się coraz popularniejsze, są używane do szybkich przelewów, zakupów online, a nawet jako sposób na przechowywanie wartości poza tradycyjnym systemem bankowym. Ich przewagą jest prostota, dostępność i brak zbędnej biurokracji. Tradycyjne banki przez długi czas były wobec kryptowalut sceptyczne, ale teraz, widząc, że ich klienci coraz chętniej korzystają z rozwiązań spoza systemu, zaczynają dostrzegać konieczność dostosowania się do nowej rzeczywistości. Wspólny stablecoin mógłby być ich sposobem na odzyskanie kontroli nad cyfrowym rynkiem płatności. Dzięki temu mogłyby zaoferować nowoczesny produkt, który będzie zgodny z regulacjami, ale również szybki i wygodny jak krypto. Oczywiście przed bankami długa droga. Muszą uzgodnić wspólne standardy technologiczne, poradzić sobie z regulacjami i zdobyć zaufanie użytkowników. Ale jeśli ten projekt się uda, może całkowicie zmienić krajobraz cyfrowych finansów. Na razie to tylko pomysł, ale to pomysł, który pokazuje, że banki nie zamierzają biernie patrzeć, jak rynek im ucieka. Ustawa GENIUS i 5 ważnych wniosków, które mogą zmienić świat stablecoinów. W Stanach Zjednoczonych właśnie dokonuje się coś, co jeszcze kilka lat temu wydawało się nie do pomyślenia. Senat przegłosował ustawę GENIUS i zrobił to z silnym poparciem obu partii. To rzadkość w dzisiejszej polityce USA. Nowe prawo ma uregulować rynek stablecoinów, czyli cyfrowych walut powiązanych z dolarem i wprowadzić jasne zasady gry. Deutsche Bank przygotował analizę i wskazał 5 głównych wniosków, które warto znać. Ale my dołożymy do nich jeszcze komentarz i szerszy kontekst. Punkt 1. Ustawa umacnia pozycję dolara zgodnie z nowymi przepisami. Każdy regulowany stablecoin musi być w pełni zabezpieczony.
Nie może być mowy o drukowaniu tokenów z powietrza. Za każdym cyfrowym dolarem musi stać prawdziwy dolar, obligacja skarbowa albo depozyt w banku. Dodatkowo emitenci muszą co miesiąc ujawniać swoje rezerwy. To wyraźny sygnał dla rynku, że USA chce mieć pełną kontrolę nad tym, co nazywa się cyfrowym dolarem i że stablecoiny nie mogą być kolejną formą spekulacji, muszą być przejrzyste, solidne i wbudowane w system finansowy, a nie obok niego. Punkt 2. Firmy takie jak Meta, Apple czy Amazon nie będą mogły od tak wyemitować swojego stablecoina. Ustawa nakłada na nie szereg barier. Ochrona prywatności, ryzyko systemowe, transparentność danych. To echo sprawy Libra Diem, czyli projektu Facebooka z 2019 roku, który został zablokowany właśnie przez polityków. Rząd USA nie chce, by cyfrowe waluty były kontrolowane przez prywatne firmy z globalnym zasięgiem, które mogą narzucać własne reguły. Wolą fintechy, które da się łatwiej nadzorować i które nie mają imperiów danych na skalę big techów. Punkt 3. Tether i zagraniczni gracze pod kontrolą. Dotąd zagraniczne stablecoiny, takie jak Tether, działały z minimalnym nadzorem. Nowa ustawa zakłada, że również one będą musiały stosować się do zasad obowiązujących w USA. Powstanie specjalny organ, Komitet do Certyfikacji Stablecoinów, który będzie to nadzorował. To zmiana reguł gry. USA do tej pory ignorowało albo tolerowało stablecoiny spoza swojego systemu, o ile nie sprawiały problemów. Teraz mówi jasno, albo działacie według naszych zasad, albo was tu nie będzie. Dla Tethera i podobnych to poważne wyzwanie, może nawet egzystencjalne. Punkt czwarty. Koniec stablecoinów z odsetkami. Nowa regulacja zakazuje wypłacania odsetek przez stablecoiny. Nie będzie więc cyfrowych dolarów, które przynoszą zyski tylko za ich trzymanie. To posunięcie ma jasny cel: odciąć stablecoiny od funkcji inwestycyjnych, które są zarezerwowane dla funduszy rynku pieniężnego. Ustawodawca nie chce, by stablecoiny konkurowały z kontami oszczędnościowymi, depozytami czy obligacjami. Ale inwestorzy już teraz szukają obejść, na przykład przez tokenizację funduszy. Rynek znajdzie sposób, jak te zakazy ominąć. Pytanie tylko, czy legalnie? Punkt 5. Polityczne napięcia wokół ustawy. Choć ustawa zyskała poparcie obu stron, nie uniknęła politycznego napięcia. Senator Elizabeth Warren ostrzega, że może ona umożliwić niejawne finansowanie kampanii i pranie pieniędzy, między innymi przez stablecoina związanego z otoczeniem Donalda Trumpa. Ten punkt pokazuje, że stablecoiny przestały być tylko technologią. Są już narzędziem geopolityki, kampanii wyborczych i walki o władzę. Im bardziej uregulowany będzie rynek, tym więcej będzie konfliktów interesów.
Nie tylko finansowych, ale i politycznych. Ustawa GENIUS, jeśli zostanie podpisana przez prezydenta, stworzy precedens dla innych krajów. To, jak USA ureguluje cyfrowe dolary, może wyznaczyć globalny standard. Widać wyraźnie, że rynek stablecoinów wchodzi w fazę dojrzałości. A to oznacza jedno: koniec beztroski, początek odpowiedzialności. Ustawa porządkuje kwestie techniczne, ale też pokazuje, w jakim kierunku zmierza cały system finansowy. Cyfrowy pieniądz przestaje być czymś z marginesu. Zaczyna być realnym narzędziem, które państwa chcą mieć pod kontrolą, równie istotnym jak banki centralne czy giełdy. To też moment, w którym technologia zderza się z polityką, suwerennością i interesami wielkich graczy. Nie chodzi już tylko o to, czy coś działa. Chodzi o to, kto nad tym panuje, komu to służy i kto ponosi odpowiedzialność. Z punktu widzenia inwestorów i użytkowników to dobry moment na refleksję. Czy korzystamy z tych narzędzi, bo są wygodne, czy dlatego, że mają zastąpić stare rozwiązania? I kto tak naprawdę będzie kontrolował te cyfrowe dolary, my czy instytucje, którym już raz oddaliśmy zbyt wiele władzy? To drogowskaz, który pokazuje, gdzie za chwilę może znaleźć się cały świat finansów. Jak widzicie, dzieje się sporo. Bitcoin odzyskuje grunt pod nogami, ale ryzyka nadal są w grze. Elon Musk tworzy super aplikację, która może połączyć świat mediów i finansów. Banki nie chcą zostać w tyle i pracują nad własnym stablecoinem, a amerykańska ustawa zmienia reguły gry dla całej branży. Jedno jest pewne, przyszłość finansów nie będzie już taka jak kiedyś. Coraz więcej decyzji zapada nie tylko na giełdach, ale i w gabinetach polityków. Dlatego warto śledzić rynek z głową, nie tylko patrząc na wykresy, ale też rozumiejąc, kto naprawdę pociąga za sznurki. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zostawcie suba, dajcie lajka i napiszcie w komentarzu, co Waszym zdaniem najbardziej zmieni świat cyfrowych finansów w najbliższych miesiącach. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.